Partnerem filmu jest firma FlyingAtom Gold, polski zaufany dystrybutor złota oraz srebra inwestycyjnego. Obecnie firmę wyróżniają atrakcyjne ceny produktów oraz duża dostępność. Najpopularniejsze monety i sztabki można nabyć od ręki w kilkunastu oddziałach w całej Polsce lub poprzez stronę internetową. Sklep przygotował kod rabatowy MONECIARZ, który pozwala uzyskać sto złotych zniżki na srebrne monety oraz sztabki o wadze jednego kilograma. Rok tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty zarówno pod względem historycznym, jak i ekonomicznym był bardzo ciekawym rokiem dla naszego kraju. W czerwcu tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego dziewiątego roku odbyły się pierwsze, częściowo wolne wybory do tak zwanego Sejmu Kontraktowego. W sierpniu tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego dziewiątego roku został powołany rząd Tadeusza Mazowieckiego, w którym funkcję wicepremiera i ministra finansów sprawował Leszek Balcerowicz. Był on autorem programu reform gospodarczo-ustrojowych mających na celu odejście od gospodarki scentralizowanej i przejście do gospodarki rynkowej, którego realizacja rozpoczęła się pierwszego stycznia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku. Zadanie było niezmiernie trudne. W roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym deficyt finansów publicznych sięgał ośmiu procent P K B, a inflacja przekroczyła dwieście pięćdziesiąt procent. W roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym osiągnęła rekordowy wtedy poziom prawie sześciuset procent. Tak wysoka inflacja odbiła się na wyglądzie monet i banknotów, które były wtedy w obrocie. Emisja monet z nominałami groszowymi zakończyła się w roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym siódmym, natomiast w roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym zobaczyliśmy nowe warianty nominałów złotowych. Wcześniejsze stały się nieekonomiczne w biciu, bo wartość metalu w nich zawartego wielokrotnie przewyższała sam nominał. I tak moneta jednozłotowa zrobiła się szesnastomilimetrowym aluminiowym maluchem o wadze tylko pięćdziesięciu siedmiu setnych grama. Tylko odrobinę większa i cięższa była dwuzłotówka, która ważyła siedemdziesiąt jeden setnych grama i miała średnicę osiemnastu milimetrów. Natomiast aluminiowa piątka miała rozmiar dwudziestu milimetrów i wagę osiemdziesięciu ośmiu setnych grama. Wszystkie te walory wyemitowano zarówno w roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym, jak i w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym w ogromnych kilkudziesięciomilionowych nakładach. Proste koncepcyjnie i wizerunkowo walory o nominale dziesięciu i dwudziestu złotych były bite masowo od tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego czwartego roku i wykonywano je z miedzioniklu. W latach tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt dziewięć do tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt także zmniejszono ich wagi i średnicę, a w przypadku dziesięciozłotówki zmieniono metal na mosiądz manganowy. Tutaj w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym roku nakłady potrafiły przekraczać sto milionów egzemplarzy. W przypadku wszystkich tych walorów na awersie mieliśmy projekt Stanisławy Wątróbskiej-Frindt przedstawiający orła bez korony i napis Polska Rzeczpospolita Ludowa.
Taki awers widniał nawet na monetach z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku i to pomimo faktu, że dwudziestego dziewiątego grudnia tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego dziewiątego roku znowelizowano konstytucję, w efekcie czego od trzydziestego pierwszego grudnia tego roku formalną nazwą naszego państwa była Rzeczpospolita Polska. Na pierwsze monety obiegowe z nową nazwą musieliśmy poczekać do połowy tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku. Dokładnie dwudziestego dziewiątego maja tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku pojawiło się zarządzenie prezesa N B P wprowadzające z dniem drugiego czerwca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku nową monetę o nominale dziesięciu tysięcy złotych. Upamiętniała ona dziesiątą rocznicę powstania Solidarności, przez co na rewersie przedstawiała pomnik poległych stoczniowców z grudnia tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego roku na tle panoramy Gdańska. Poniżej był napis Solidarność, a pod spodem lata tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt do tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt. Za ten projekt odpowiedzialny był Bogdan Chmielewski. W przypadku awersu zmodyfikowano projekt Stanisławy Wątróbskiej-Frindt. Tym razem orzeł miał już koronę, a w otoku napis prezentował aktualną nazwę kraju, czyli Rzeczpospolita Polska. Orzeł rozdzielał rok emisji, a na spodzie widniał nominał. Walor ten został wybity na ząbkowanym krążku miedzioniklowym o średnicy dwadzieścia dziewięć i pół milimetra i wadze dziesięć przecinek osiem grama w mennicy państwowej, o czym świadczy znak tej mennicy pod szponami orła. Nakład wyniósł aż ponad piętnaście milionów egzemplarzy. Ów ogromny nakład i fakt, że tylko niewielka część tych monet trafiła do obiegu, przez co na rynku jest bardzo dużo monet w stanach menniczych, powoduje, że walor ten jest bardzo tani i egzemplarze w idealnym stanie można kupić za kwoty na poziomie kilkunastu złotych. Wyższe ceny trafimy tylko w przypadku walorów w slabach renomowanych organizacji gradingowych, takich jak N G C czy P C G S. Ale nawet tutaj musimy mieć do czynienia z naprawdę wysokimi notami, bo dopiero poziom M S sześćdziesiąt siedem gwarantuje wejście na wartości cenowe dwieście do trzystu złotych. Monety z niższymi notami klasy M S sześćdziesiąt pięć, M S sześćdziesiąt sześć są wyceniane niewiele wyżej niż sam koszt gradingu. Do tego momentu wszystko jest jasne i przejrzyste. Gdyby tylko taka moneta ukazała się na naszym rynku, historia kończyłaby się w tym momencie, a ten materiał nie należałby do najbardziej interesujących. Teraz musimy jednak opisać wydarzenia, co do których pełnego przebiegu nie ma pewności, ale które powodują, że nasza historia staje się naprawdę pasjonująca. Jednocześnie trzeba tutaj zaznaczyć, że zebranie informacji, które zaraz zostaną zaprezentowane, wymagało prawdziwej pracy detektywistycznej, która zajęła ładne kilka dni. Dnia dwudziestego września tysiąc dziewięćset dwudziestego roku we Lwowie urodził się niejaki Jan Krajewski. Czasami jego nazwisko pojawia się także z rzymską cyfrą dwa na końcu, co oznacza, że jego ojciec też miał na imię Jan. Po wybuchu drugiej wojny światowej ten młody wtedy człowiek emigruje do Wielkiej Brytanii i wstępuje do R A F u. Walczy jako pilot myśliwca w dywizjonie trzysta dwa, gdzie dochodzi do rangi porucznika, a jego osiągnięcia są na tyle istotne, iż zostaje odznaczony kilkoma medalami, z których najwyższym jest Order Virtuti Militari piątej klasy.
Po wojnie, jak wielu zdemobilizowanych polskich żołnierzy walczących na Zachodzie, szuka swojego miejsca na świecie. Najpierw przenosi się do Brazylii, gdzie zostaje sprzedawcą. Następnie w listopadzie tysiąc dziewięćset czterdziestego dziewiątego roku po raz kolejny zmienia kontynent i ląduje w Republice Południowej Afryki, gdzie staje się prezesem firmy Consolidated Chrome Corp produkującej chrom. Firma poczyna sobie na tyle dobrze, że Krajewski staje się istotną personą w światku produkcji i wydobycia metali. Korzystając z tej pozycji, w styczniu tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego roku staje się jednym z założycieli International Gold Corporation, zwanej także Intergold, która od samego początku uczestniczyła w procesie wprowadzania na rynek pierwszej złotej monety bulionowej świata, czyli Krugerranda. Intergold była odpowiedzialna za proces marketingu i dystrybucji tego waloru na całym świecie. Warto jeszcze nadmienić, że International Gold Corporation w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym siódmym roku zmieniła się w World Gold Council, której obecne raporty są źródłem wielu informacji na tym kanale. Już w roku tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym pierwszym przenosi się on do Kalifornii w Stanach Zjednoczonych, gdzie zakłada dwie firmy, ubezpieczeniową i telemarketingową. Oprócz pracy zawodowej Krajewski zaczyna się angażować w działalność polityczną, wspierając polityka Partii Demokratycznej Jerry'ego Browna. Dzięki firmie telemarketingowej Krajewskiego sztab wyborczy Browna zdobywa istotne środki poprzez nowatorską wtedy metodę telefonu z prefiksem zero osiemset. Brown wygrywa wybory na gubernatora Kalifornii, zastępując na tym stanowisku Ronalda Reagana i piastuje ten urząd w latach tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt piąty do tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt trzy, a następnie w okresie dwa tysiące jedenasty do dwa tysiące dziewiętnastego. Jednocześnie kilkukrotnie staje do walki w prawyborach Partii Demokratycznej na kandydata na prezydenta U S A. Najbliżej kandydowania na to stanowisko był w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym szóstym roku, gdy przegrał tylko z późniejszym prezydentem Jimmym Carterem. Sytuacja powtórzyła się w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym drugim roku, gdy Brown musiał uznać wyższość Billa Clintona. Jednocześnie sam Brown w wielu miejscach i wielokrotnie podkreślał zasługi Krajewskiego i jego ogromny wkład w sukcesy wyborcze swojego sztabu. W międzyczasie w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym piątym roku Krajewski żeni się z Judy Evans, znaną amerykańską aktywistką, która była potem odpowiedzialna za kampanię prezydencką Browna w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym drugim. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym trzecim roku małżeństwo Krajewskiego i Evans spotyka osobista tragedia. Na wyjeździe wakacyjnym z grupą przyjaciół i osób ze środowiska gubernatora Browna topi się ich dwuletnia córka. Ten wypadek powoduje, że małżeństwo Krajewskiego z Evans wkrótce się rozpada. Judy Evans okazuje się mieć słabość do mężczyzn polskiego pochodzenia, bo cztery lata później wychodzi za mąż za Żyda o polskich korzeniach Maxa Palewskiego, który był jednym z pionierów rozwoju technik komputerowych, na czym zbił ogromny majątek.
Palewski przeznaczał wielokrotnie duże kwoty, liczone w milionach dolarów, na fundowanie kampanii i wspomaganie polityków z Partii Demokratycznej. Wracając do Jana Krajewskiego, w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym ósmym roku znów odzywa się w nim żyłka producenta monet i w Los Angeles zakłada on prywatną mennicę o nazwie Solidarity Mint. Pięć lat później, szóstego czerwca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego trzeciego roku, Krajewski umiera. Jan Krajewski, pomimo tego, że obracał się w bardzo wpływowym środowisku i miał bezpośredni kontakt oraz wpływ na osoby będące praktycznie na szczytach władzy w U S A, był osobą bardzo enigmatyczną. Nie tylko nie ma on swojego biogramu na Wikipedii, ale nie znajdziemy najmniejszej wzmianki o nim w dość obszernych biogramach Brauna, Evans czy Palewskiego. Jakby tego było mało, bardzo trudno znaleźć jakiekolwiek jego zdjęcia. Jednocześnie Krajewski nigdy nie zapomniał o swoich korzeniach, co doskonale widać w jego poczynaniach, które są istotą tego materiału. To właśnie sukces i rozwój ruchu Solidarność staje się inspiracją do nazwy jego mennicy. Najważniejszymi produktami, które ma wybijać założona przez niego firma, mają być walory z motywami związanymi z Polską. Na przełomie tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego i dziewięćdziesiątego pierwszego roku mennica wprowadza do sprzedaży tak zwany tryptyk. Jak sama nazwa wskazuje, mamy do czynienia z trzema monetami, na rewersach których znajdziemy odpowiednio Tadeusza Kościuszkę na koniu, którego wizerunek został zaczerpnięty z obrazu Juliusza Kossaka, popiersie marszałka Józefa Piłsudskiego oraz pomnik Fryderyka Chopina z warszawskich Łazienek. Projektantem wszystkich tych trzech wizerunków został rosyjski medalier Aleksander Szagin. Najpierw ukazują się walory próbne wybite z tombaku. Później mennica przystępuje do produkcji monet składających się już z metali szlachetnych. Walory wykonane ze złota próby dziewięć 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 mają symboliczne nakłady od dosłownie pojedynczych egzemplarzy do kilkunastu sztuk, ale ukazują się w aż trzech wagach: jednej uncji, dwóch uncji oraz aż dwunastu uncji. Na dołączanych do tych monet certyfikatach widnieje co prawda maksymalna wartość nakładu wynosząca dwieście pięćdziesiąt sztuk, ale w rzeczywistości w żadnym przypadku nie osiągnięto tej liczby. Flagowym produktem stają się jednak wybite w znacznie większych nakładach walory wykonane ze srebra próby dziewięć dziewięć dziewięć. Dzisiaj nazywamy je małym i dużym tryptykiem. Mały tryptyk składa się z monet o wadze jednej uncji i średnicy trzydziestu dziewięciu milimetrów, które ukazały się w nakładzie dziesięciu tysięcy sztuk każda. Duży tryptyk to trzy walory o wadze pięciu uncji każdy, mające imponującą średnicę aż sześćdziesięciu pięciu milimetrów. Tutaj nakład też wyniósł dziesięć tysięcy egzemplarzy. Jak na razie wszystko wygląda normalnie. Bogaty właściciel mennicy spełnia swoje marzenie i realizując sentyment do kraju swojego pochodzenia, wybija monety związane z historią tego kraju. Dziwnie zaczyna się jednak robić, gdy spojrzymy na rewersy tych monet. Przypomnijmy, że monety mają rok emisji tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty, w którym mennica warszawska wciąż bije jeszcze walory złotowe z tego samego rocznika, na których awersie mamy orła bez korony i nazwę kraju Polska Rzeczpospolita Ludowa. Jak wspomnieliśmy wcześniej, pierwsza moneta obiegowa z orłem w koronie i nazwą Rzeczpospolita Polska zostaje wprowadzona dopiero zarządzeniem N B P z czerwca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku.
Tymczasem, mniej więcej w tym samym okresie, prywatna mennica z U S A wybija sobie serię monet złotych i srebrnych, na których nie tylko mamy już orła w koronie oraz zupełnie świeżą nazwę Rzeczpospolita Polska, ale jednocześnie nabija na nich obowiązujące w Polsce nominały złotowe. W przypadku małego tryptyku jest to sto tysięcy złotych, w przypadku dużego dwieście tysięcy, natomiast dla złota mamy tutaj nominały dwieście tysięcy, pięćset tysięcy i jednego miliona złotych dla wag odpowiednio jednej uncji, dwóch uncji i dwunastu uncji. Pod łapą orła w koronie, zamiast tradycyjnych literek M W oznaczających mennicę państwową, mamy stylizowany znak w ramce, który jest logotypem Solidarity Mint. Gdyby ktokolwiek z nas spróbował teraz zrobić coś podobnego, nie uzyskawszy wcześniejszej zgody N B P, podpadłby natychmiast pod artykuł trzysta dziesiąty kodeksu karnego, który mówi: kto podrabia albo przerabia polski albo obcy pieniądz, polski albo obcy znak pieniężny, który został ustalony jako prawny środek płatniczy, jednak nie został jeszcze wprowadzony do obiegu, podlega karze pozbawienia wolności od lat pięciu do dwudziestu pięciu. Krajewskiemu nie tylko nie postawiono żadnych zarzutów, ale Narodowy Bank Polski zaliczył wyprodukowane w Solidarity Mint monety jako swoje i formalnie wprowadził je do obiegu zarządzeniem z dnia dwudziestego trzeciego stycznia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego pierwszego roku. W efekcie dzisiaj znajdziemy je w dziale monet kolekcjonerskich we wszystkich katalogach opisujących polskie monety z tego okresu. Tutaj musimy już wejść w obszar solidnych spekulacji, bo nie znamy dokładnej chronologii wydarzeń i nie wiemy, czy Krajewski zawczasu uzyskał zgodę N B P, czy raczej postawił nasz bank przed faktem dokonanym. Wiemy jednak, że w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym roku wychodząca z zapaści komunistycznej Polska starała się o umorzenie długów oraz pomoc finansową zarówno samego U S A, jak i Międzynarodowego Funduszu Walutowego, w którym najwięcej do powiedzenia ma właśnie owe U S A. W takiej sytuacji dobrze mieć po swojej stronie człowieka, który jest dobrym przyjacielem gubernatora najbogatszego stanu U S A i potencjalnego przyszłego prezydenta tego kraju. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym roku Solidarity Mint była mocno zajęta biciem obu wariantów tryptyków, tymczasem na horyzoncie pojawił się walor, który pasował do tej mennicy jak mało który. Przecież mennica, której nazwa jest hołdem dla ruchu Solidarności, jest wręcz stworzona do wybijania waloru, którego zadaniem jest uczczenie dziesiątej rocznicy powstania tego ruchu. Warto tutaj zauważyć, że rozporządzenie z drugiego czerwca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku, które wprowadzało do obiegu monetę z dziesięcioleciem Solidarności na rewersie, od razu zapowiadało pojawienie się waloru miedzioniklowego, a dodatkowo wprowadzało jeszcze wzory monet o nominałach dwudziestu tysięcy, pięćdziesięciu tysięcy, stu tysięcy i dwóch typów dwustu tysięcy wykonanych ze złota próby dziewięć dziewięć dziewięć, a także dwa warianty monety o nominale stu tysięcy złotych wykonanych ze srebra próby dziewięć dziewięć dziewięć. Przy czym mennicy warszawskiej zlecono wykonanie monet złotych ogromnego nakładu waloru miedzioniklowego oraz srebrnej jednouncjówki o średnicy trzydziestu dwóch milimetrów, która została wybita stemplem lustrzanym w nakładzie dwudziestu tysięcy sztuk i dzisiaj jest zaliczana do monet kolekcjonerskich. W środowisku numizmatycznym określa się ją mianem grubej Solidarności.
Srebrne monety, które miały ważyć dokładnie jedną uncję trojańską, czyli trzydzieści jeden przecinek jeden grama, były pewnego rodzaju nowością. W P R L-u ukazywało się sporo srebrnych monet kolekcjonerskich, ale ich wagi wynosiły typowo kilkanaście gramów, a próba srebra zmieniała się od sześciuset dwudziestu pięciu do siedmiuset pięćdziesięciu. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym ósmym i osiemdziesiątym dziewiątym roku ukazały się srebrne uncjówki wykonane z czystego srebra, ale były to kolekcjonerskie emisje przedstawiające papieża Jana Pawła drugiego, których nakłady wynosiły tylko pięć tysięcy sztuk. W tym świetle nie dziwi specjalnie premiera grubej Solidarności o nakładzie dwudziestu tysięcy sztuk, ale kompletnym zaskoczeniem jest wprowadzenie klasycznego srebrnego bulionu, czyli waloru o wadze jednej uncji trojańskiej, średnicy trzydziestu dziewięciu milimetrów i nakładzie wynoszącym aż pół miliona sztuk. Co ważne, produkcja tego waloru nie miała odbywać się w Polsce, lecz w U S A, w malutkiej mennicy leżącej w miejscowości Provo w stanie Utah o nazwie Liberty Mint. To firma założona w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym czwartym roku przez Howarda Raffa, kolejną postać z bardzo ciekawym życiorysem, ale to materiał na inną opowieść, bo w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym roku Raff sprzedaje mennicę i przechodzi ona pod zarząd stanu Colorado. Walory wybijane przez ten zakład w latach tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty do tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt jeden charakteryzują się obecnością malutkiej literki L i faktycznie dokładnie taki sam symbol pojawia się na monetach z dziesięcioleciem Solidarności tuż pod rokiem tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym. Problem w tym, że nie na wszystkich, bo w przypadku tego wariantu Solidarności rozróżniamy trzy, a nawet cztery typy. Najbardziej popularny i przez to najtańszy jest typ A, który charakteryzuje się występowaniem litery L pod rokiem tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym na rewersie. Co więcej, na awersie cyfry nominału są zauważalnie oddalone od symbolu Z E. Te monety w ładnym stanie można obecnie nabyć w kwotach, które oscylują w okolicach dwustu złotych. Trochę drożej, bo około trzysta złotych przyjdzie nam wyłożyć za walory ocenione na notę M S sześćdziesiąt pięć, natomiast te z notą M S sześćdziesiąt sześć kosztują bliżej czterystu złotych. W przypadku typu B mamy trzy istotne zmiany, które wskazują, że moneta była na pewno bita z innym stemplem i być może w zupełnie innej mennicy. Może świadczyć o tym brak litery L pod rokiem tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym. Dodatkowo walor ma zauważalnie grubszy rand niż wariant A, a jednocześnie symbol Z E jest prawie przyklejony do cyfry jeden z nominału. Ten typ jest znacznie rzadszy, przez co ceny walorów w stanie jeden, jeden minus sięgają okolic czterystu złotych. Za notę M S sześćdziesiąt pięć przyjdzie nam zapłacić kwotę nawet dwa razy wyższą, a za M S sześćdziesiąt sześć w okolicach tysiąca złotych. Najrzadszy jest jednak typ C, który łączy cechy A i B. Awers wygląda jak w B, bo symbol Z E jest sklejony z jedynką z nominału, natomiast na rewersie znów pojawia się literka L. Rand ponownie jest węższy. W tym przypadku ceny robią się już naprawdę spore, bo za ten walor w ładnym stanie trzeba zapłacić osiemset tysiąc złotych. Egzemplarze oceniane na M S sześćdziesiąt pięć kosztują w okolicach tysiąca złotych, natomiast te z notą M S sześćdziesiąt sześć tysiąc siedemset do tysiąc osiemset złotych.
Warto wspomnieć, że na rynku można znaleźć jeszcze monetę, która jest określana typem D. Tutaj znów jednak stempel jest zupełnie inny. Przede wszystkim mamy do czynienia z lustrzanką. Pod rokiem tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym znów występuje litera L, ale pierwsza litera ze słowa Solidarność ma inny, bardziej wydłużony kształt niż w poprzednio omawianych walorach, a jednocześnie kolory flagi w logotypie Solidarności są odwrócone. W przypadku awersu mamy wizerunek podobny do typu A z zauważalnym odstępem między Z E a jedynką. Ten walor jest tak rzadki, że ceny potrafią dochodzić tutaj nawet do grubych kilku tysięcy złotych. Przez fakt, że moneta została wyprodukowana w dość niejasnych okolicznościach w U S A, nie wiemy dokładnie, jakie są nakłady poszczególnych wariantów. Jedyne, co wydaje się pewne, to całościowy nakład wynoszący aż pół miliona egzemplarzy. Z jednej strony amerykańska emisja Solidarności może wydawać się taką samą samowolką jak tryptyk Solidarity Mint. Świadczy o tym ów chaos w liczbie wariantów, brak znajomości dokładnych nakładów, zaangażowanie do produkcji bardzo małej i słabo znanej mennicy, która najprawdopodobniej w przypadku wariantu B musiała posiłkować się pomocą innego zakładu, oraz dorzucenie nietypowego, bo bitego stemplem lustrzanym typu D. Z drugiej strony monety te zostały wprowadzone do obiegu tym samym zarządzeniem N B P, które wprowadzało wybijane w mennicy warszawskiej wariant gruby i wyprodukowany z miedzioniklu oraz walory złote, a to może sugerować, że wszystko to było w planach. Tyle, że dzisiaj nie znamy dokładnej chronologii i nie wiemy, czy owe rozporządzenie N B P nie sankcjonowało już stanu faktycznego, w którym monety za sprawą Krajewskiego już były wyprodukowane i tylko czekały na wprowadzenie na rynek. Człowiek tego kalibru, współtwórca sukcesu Krugerranda, mógł pragnąć dołożyć kolejną swoją cegiełkę do tego rynku. Przecież całkiem niedawno, bo w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym szóstym roku zadebiutował srebrny amerykański orzeł, a w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym ósmym roku pojawił się kanadyjski liść klonowy. Widząc sukces tych monet, związany duchowo z Polską i wciąż czujący się patriotą Krajewski, mógł marzyć o tym, że wyrwana z komunizmu już wolna Polska także wprowadzi na rynek swoją własną srebrną bulionówkę i zawalczy na tym rynku o istotny kawałek tortu, a on sam będzie miał w ten proces istotny wkład. Na zakończenie warto zaznaczyć jeszcze jedną ciekawą rzecz. Jeśli za klasyczne monety bulionowe uznajemy walory wykonane z czystego metalu szlachetnego, mające wagę jednej uncji trojańskiej i nakłady sięgające co najmniej kilkuset tysięcy egzemplarzy, to okazuje się, że jedyna polska srebrna bulionówka powstała za sprawą prywatnej inicjatywy polskiego emigranta mieszkającego do końca swojego życia w Stanach Zjednoczonych. W późniejszym czasie N B P nie zlecił mennicy państwowej wybicia niczego podobnego. Jedyne walory o wadze jednej uncji trojańskiej wytworzone ze srebra próby dziewięć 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 ukazywały się potem tylko w klasie monet kolekcjonerskich i choć nakłady niektórych z nich sięgały grubych kilkudziesięciu tysięcy egzemplarzy, były one bite stemplami lustrzanymi i trudno je uznawać za monety bulionowe. Potem i one odeszły do lamusa, bo po denominacji N B P poprzestał głównie na emisjach walorów dziesięcio- i dwudziestozłotowych wybijanych ze srebra próby dziewięćset dwadzieścia pięć w wagach czternaście przecinek czternaście i dwadzieścia osiem przecinek dwadzieścia osiem grama.
Ostateczny efekt jest więc taki, że Polska, będąc jednym z największych producentów srebra na świecie i mając taką firmę jak K G H M, która jest największym lub drugim pod względem wielkości zakładem produkcyjnym srebra na świecie, do dzisiaj nie dorobiła się swojej pełnoprawnej srebrnej monety bulionowej. Czyżbyśmy musieli z tym poczekać do czasu, gdy na tym świecie pojawi się druga tak ciekawa osoba jak Jan Krajewski? Pozostawiam Was z tym pytaniem i dziękuję za uwagę. Mam nadzieję, że materiał Wam się spodobał i dotrwaliście do jego końca. Do następnego razu. Partnerem filmu jest firma FlyingAtom Gold, polski zaufany dystrybutor złota oraz srebra inwestycyjnego. Obecnie firmę wyróżniają atrakcyjne ceny produktów oraz duża dostępność. Najpopularniejsze monety i sztabki można nabyć od ręki w kilkunastu oddziałach w całej Polsce lub poprzez stronę internetową. Sklep przygotował kod rabatowy MONECIARZ, który pozwala uzyskać sto złotych zniżki na srebrne monety oraz sztabki o wadze jednego kilograma.